Siema, z tej strony Zegarek Ty i nagrywam grę o nazwie SimCity. Witam burmistrzu, mam na imię Ewa i jestem twoją, twoim doradcą. Mam ci pomóc w stawianiu pierwszych kroków. Najpierw musimy połączyć miasto z główną autostradą. Wiedziałem, że ja już tą grę grałem. Nawet już mam, nawet już mam wysokie budynki, więc tylko nie tu, bo mam tutaj sobie zrobię drogę. Nie mogę. Czemu? O, dziesięć na jeden ten, dobra. W końcu większy. Dzięki. Dzięki budowie domu. Ach, doskonale, burmistrzu. Właśnie powstało pierwsze osiedle. A teraz sklep z czymś tam, nie wiem z czym nawet. No, tutaj można tak sobie obkręcać kamerę. Można łazić po całej mapie, ale raczej ta mapa, raczej to jest trochę słabe. No, wiem, że już jest gotowe. Kolejny dom. Dobra. Budujcie, budujcie. Mm, znowu. Oj, przepraszam za psa, jak go słyszycie, to przepraszam. pięćdziesiąt dwóch ludzi pewnie znowu to. Tak, jak zawsze. Dobra, za cztery minuty damy sobie to. Boję się ciemności. Jak ja. I właśnie dlatego ja w tej grze tego nie lubię, bo bez przerwy. W tej nocy trzeba budować za sześć tysięcy. A kolejne rzecz, która to już sobie damy gdzieś daleko od naszej. Tylko tu mogę dać. Bo to będzie wam śmierdziało. Metal w fabryce, dobra. Dobra. Kolejne znowu. Dobra. Mm. Weźmiemy. No nie chciałem tak, chcę tak, o. Kolejny pięćdziesiąt dwa. Dobra, a teraz wodociągi. Wodociągi. Tutaj? Ale dlaczego nie mogę tam postawić koło tamtego? Nie chcę tego, żebyś mi pokazała twoje miasto. Dobra.
Mhm. Nie mogę, bo... Oj, przepraszam. Mm, tak. SimCity. Podróż do sąsiedniego miasta. No, tego jego miasta robi widok. Dobra. A, coś nie ma coś na sprzedaż. Dobra, no to ja już wracam do swojego miasta. Hmm. To nazwiemy Luksemburg. Luksemburg. Samorząd. Tutaj postawię. A teraz kolejne to tu. Mhm. Dobra, kolejne. Nie, tego nie chcę. To jest zawsze najgorsze. Dobra, tutaj postawimy. Teraz przeniesiemy to. To jest tylko drogę do nich. Stąd, ale tu ma być tu. Stąd tak, najpierw tak, a potem tak. No nie. Nie tu, tu. A potem tak, dobra. Postawimy kolejne domy. Dobra. Pod tym odcinkiem zostawcie pięć łapek w górę. I dobra. Yy, tak, jak mi się baguje, to no nie. No tu muszę postawić, bo inaczej będzie źle. Ach. Dobra. Weźmiemy, nie odtąd, odtąd. Weźmiemy, dołączymy tę drogę, dobra. Tutaj jedno cyk, tutaj trzeba, potrzeba gwoździ, tutaj potrzeba to.
Dobra, łatwo to należy ogarnąć. Już mam dwieście, nie, już mam trzysta dwanaście ludzi, więc mm, nikt. Burmistrzu, dotykaj nasze chmurki z opiniami, możesz otrzymać jakąś wyjątkową nagrodę. No, byłoby fajnie. Aktualnie ta gra polega na zbudowaniu miasta, jak największego się da. No. I ja w takie gry nawet lubię grać. Nie powiem, że nie. Dobra. Postawimy tu i... Ale ja teraz znowu zacząłem stawiać. Dobra, tutaj dwa na trzy, tutaj czego potrzeba? No, tych. No to, to się ogarnie. Tutaj teraz trzeba ogarnąć to. Już mam czterysta sześćdziesiąt sześć. Dobra. Tutaj brakuje mi tego i gwoździ, tutaj brakuje tego i tutaj brakuje tego i gwoździ. Aha, tam, tam, tam nic nie brakuje. Brakuje jedną rzecz. Co, co to? Łubudubu, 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 niech żyje burmistrz naszego miasta. Okej. No. Nie to krzyk. <laughs> Dobra, i kolejna kasa. Już zaraz będę miał kolejny level, więc... Yy, a tutaj czego potrzeba? Drewno. Ja mam drewno? A jest, dobra. W mieście brakuje prądu. Energia. Mhm, wiatrowa. Cyk, tutaj. Dobra, i z powrotem mam trzynaście tysięcy, więc fajnie nie jest, bo chciałbym mieć więcej kaski. Trzy minuty. Dobra, damy tak, bo żeby mieć więcej. Dobra, awans. Kolejny poziom. Czekajcie, położę grę. Aha, zeszłem z trzeciego na trzeci level. Okej. Parki. Okej. E, to nie, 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 nie. Tego ja nie chcę. To ale to wszystko zrobię. Ale to jest drogie. To tu weźmiemy to za cztery tysiące. O, tutaj trafię dla wszystkich tych. Dobra, um, przepraszam na chwilę. Dobra, jestem już, przepraszam. Jak były jakieś głosy? O ja. Szowy dziesiątkę, wspaniale mieć pod domem skład budowlany. Ja już mam to opanowane na pamięć normalnie, bo... O, deski.
Nie ma desek. Dobra. Tu są dwie te, tutaj też musimy dać dwie te, a tutaj damy to. Dobra. Jest dobrze. Na, na razie tutaj, no to jest... No ale to jest chamskie. Wszędzie coś czegoś potrzebują. Dobra. Mogę dać jeszcze jedną chętnie. Sobie wezmę jeszcze jedną. Cyk, cyk. Dobra, teraz może jakiś skład. Mogę? Nie mogę nic, no nie. Już mi to wpływa. Ziemia, dziękuję ci za to, że czerpiesz energię z wiatru. Okej. Niby to dla mnie yy, nie nowość, to wiadomość. <laughs> Zrymowało się. No nie, nie chcę tego. Dobra, dobra. Jakie mam postępy? Pokaż więcej. Mm, dobra, skrzynka mleczka będzie. No. Przydałoby się. Dobra. Już mam dietę. O. Odbierz, uwaga, otwieram skrzynkę, co nam wypadnie? czterysta złotych. No dobra, może być. Ukończona, teraz kolejne. Chcemy czerpać dumę ze swego miasta, wybuduj więcej parków. Okej, zaraz to zrobię. Parki. Ile to kosztuje? Dobra, parki, parki, parki. To nie, to nie, to mogę. Park koło parku, nie, no nie. A jeszcze jednego, jeszcze jeden park może postawimy. No dobra, na razie nie. Zaraz całą kasę stracę. A później będą inne gorzej, gorzej wydatne rzeczy, więc wolę i tak mieć kasy. Dobuduj drogę. Okej, no to już drogę dobudujemy. Tak. Dobra, jest dobrze. Widzieliśmy burmistrzu na... Widzieliśmy burmistrza na spacerze. Okej. Brak połączenia. Aha. Dobra, cyk. Bo teraz już jest połączone. Odbierz. Kolejna nagroda. pięćset złotych tym razem. Dobra, jest dobrze. Dwie minuty, ale jeszcze to sobie postawię. Ukończono kolejne? Wow. Co oni tu chcą? Dobra.
Włączyli prąd. Dobra. Dobra, tu brakuje tego, tu brakuje. Ale i tu brakuje. Dobra. Okej, zaraz nie będzie nic brakowało, bo już dałem sporo tych fabryk nawet. Pozytywa. Dobra. A za który to jest level? To za czterdzieści tych, a to za sześćdziesiąt. A to za sto pięćdziesiąt, a to za sto pięćdziesiąt, a to za cztery jakieś klucze. A to za sto tego. Mhm. A to za sześć takich magicznych, <laughs> nie wiem, o co chodzi z tymi kluczami. Mhm. Kocham ten park. Ogólnie dzisiaj będzie odcinek piętnastominutowy. Zostawcie suba na kanale. No i jak mówiłem wcześniej, pięć łapek w górę. Od razu wlatuje. Nie, dwie łapki w górę i od razu wlatuje kolejny odcinek, bo mm, nie chcę. Postępy. Dobra, mogę coś zrobić? Tak, to mogę zrobić i mogę zrobić to. Dobra, kolejne dwa domy. Bo to był zaraz będę miał czwarty level. Ubudubu, ubudubu, niech żyje burmistrz naszego miasta. Aktualnie nagrywam ten odcinek dzisiaj, bo miałem go jednak przesunąć na wtorek, ale jednak dzisiaj mi się udało. Zdążyłem się wyrobić czasem. Dobra. Ale sporo tych fajerwerków. I to w dzień. Powinno być nocy. No ale dobra. Nie wnikam. No to dobra. Do kolejnego odcinka. Pa!